Tak to dostrzegam w Kościele, że przychodzi czas powrotu rozumu. Nauczyliśmy się trochę czuć przez psychologię, tę temperaturę emocjonalną. W tym byliśmy dość nieporadni w poprzednich dziesięcioleciach, tak bym powiedział, ale też już myślę, doświadczamy tego, że to ma swoje ograniczenia. Więc nie ma co się dziwić i nie ma co się martwić, tylko jakby szukamy też sposobów, co dalej z tym, co już mamy. Okazuje się, że jest powrót do rozumu. Nie jako coś przeciwnego, alternatywnego, tylko coś, co dopełnia nam, co już mamy. I myślę, że tak też warto popatrzeć na duchowość. Co realnie mamy w Kościele? Wydaje mi się, że w większości rozmieniamy się na drobne albo przecedzamy komara, tak jak mówi Biblia, a wielbłądy przechodzą bokiem, że tak naprawdę koncentrujemy się na jednym jakimś wydarzeniu, epizodzie, a tak naprawdę to, o co właściwie w tym wszystkim chodzi, że potrzebujemy jakby na nowo znaleźć tę swoją tożsamość, której potrzebuję, nim w ogóle pójdę dalej.